Jesteśmy dzisiaj dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku po konferencji prasowej w Białymstoku, gdzie w obecności Krzysztofa Rutkowskiego Państwo jako rodzice nagłośniliście dramat śmierci swojego syna. Panowie jesteście braćmi zmarłego tragicznie Jacka Filipkowskiego. Proszę powiedzieć, czy Jacek izolował się od rodziny, czy może był dobrym ojcem? Bo tutaj mamy sprzeczne informacje ze strony żony i rodziny. Państwo przekazaliście, że ponoć miała zarzuty, że się nie interesuje dziećmi, a państwo jesteście innego zdania. Na jakiej podstawie państwo twierdzicie, że on był dobrym ojcem?
Bardzo dobrym ojcem był, kochał dzieci. Mam zdjęcia, wtórne proszę, z Gabrysiem, proszę.
Powoli, powoli, powoli. Mhm.
Jak go karmi, jak żeśmy tylko pojechali, bo jeździliśmy do nich, on zawsze go karmił. Gabryś, proszę jeszcze trochę.
Dalej, dalej.
Trzymaj. Tutaj poproszę, on w komputerze, tata zauważa, jak on reaguje, jak on, proszę, bo tam wygląda z tyłu. Tu proszę, jak do dziadka.
To pan dziadek, tak?
Dziadek Jacek do dziadka, proszę, wnuczkę, i, a ja tak samo mam babcia z tyłu.
Mhm.
Proszę, cały czas wszystko żeśmy kochali i ba, no tak, no bardzo zadowolony, że jesteśmy, że, że z Gabrysiem.
To on tu uśmiechnięty, tak?
Tutaj przyjechali do Filip, kto jest w naszych, w, na naszym podwórku.
Mhm.
Jacek i Klaudia, wnuczka i dziadek, córka Klaudia.
To jego córka, tak? Mhm.
Tak. Tu tak samo.
Czyli widać, no, szczęśliwe
Dokładnie, my bardzo no, szczęśliwie, ojcostwo szczęśliwe, tu tak samo.
ojcostwo.
Ciągle dzie- dzieci na ręku nosił. Pokazywał pieska, proszę to, ma, na rowerzyku Maja.
Mhm.
Tu babcia z nimi razem. No i tu tak samo Gabrysia na rączkach, no.
Mhm.
To mamy po prostu to więcej tych zdjęć, no ale ileż można.
Państwa zdaniem, dlaczego zniknął telefon? Może bracia się wypowiedzą. Dlaczego zniknął telefon? Dlaczego nie jest możliwe ustalenie, jaka była korespondencja es em esowa? Który z braci miał kontakt z tym telefonem?
Ja właśnie w dniu,
Tak? Proszę głośniej. Pan miał w ręku telefon już po śmierci Jacka.
tak, miałem w ręku, telefon był, e, miał w kieszonce, w koszuli, powiedzmy gdzieś tak, w, nie pamiętam, gdzieś tak na piersiach miał e, bluzę.
Gdzie był ten telefon? Gdzie? Mhm. I pan otworzył ten telefon, to był stary,
Otworzyłem, to był stary model telefonu
czyli z klawiaturą.
z klawiaturą, tak. E, pierwszej co kolejności, tak, to wziąłem, zobaczyłem, chciałem się zobaczyć, z kim się kontaktował e, w tych ostatnich swoich godzinach.
Pan potrafił obsługiwać ten telefon? I co tam było?
Lista była, w... ostatnie połączenie było sprzed kil-, kilku dni. Były to tam połączenia do córek, tak? E, Jedno połączenie było w, w dniu jakby zaginięcia w, w sobotę, tak? To zdarzenie było, miało miejsce w niedzielę piątego, a jedno po...
piątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Tak jest, a czwartego maja, czyli w sobotę, było jedno połączenie z wybranym, jakiś tam numer e, wybierany, e, niezapisany w pamięci, tak?
Ale przecież ponoć przez całą noc, kiedy zaginął Jacek, było, były wykonywane telefony do niego. Ponoć żona dzwoniła co godzinę.
Tak jest.
Były te połączenia tam zarejestrowane?
Oprócz, e, oprócz tego numeru, który kontaktował się jeszcze przed śmiercią, tak? E, w dniu, tam wieczorem, kiedy z, y, żona go prawdopodobnie szukała, były tam połączenia nieodebrane.
Hmm? Były te połączenia.
Tak, było połączenie odebrane, było kilka es em esów od żony, gdzie jesteś, wracaj. I to były tylko te i wyłącznie es em esy. Żadnych innych nie było es em esów ani połączeń wychodzących.
Czy Państwo uważacie, że zostały wykasowane jakieś wiadomości, jakieś informacje z tego telefonu?
Ja uważam, że tak.
Kto to mógł zrobić?
Najbliższa osoba, jakby żona.
Czy prokuratura przebadała ten wątek, czy wystąpiła do operatora komórkowego, by sprawdzić?
Nie, nawet, nawet policja nawet zrobiła pierwszy raz, jak oni przyjechali, policjanci, to nawet telefonu nie znaleźli, tak?
A gdzie był telefon?
No, brat znalazł, że przy sobie, tak, miał niby.
Mhm.
A policja jak go sprawdzała, tak, to nawet telefonu nie znaleźli, tak? Oni tak jego tam sprawdzali, nie?
Sprawdzamy.
Ta szopka ponoć była bardzo niska. Czy pan uważa, że było możliwe dokonanie samobójstwa w tamtym miejscu? Jak państwo do tego podchodzicie?
Ja uważam, że chyba nie.
Czyli państwo chcecie, żeby dokonać ekshumacji?
Ekshumacja.
Mhm. A czy państwo mieliście informacje, bo tutaj się pojawiają, że mogło dojść do uporczywego nękania syna w celu doprowadzenia go do załamania psychicznego?
Tak.
Tak, i tak może być i tak może, tak.
Tak.
Widocznie tak.
I tak może i tak, no to.
Dlaczego ta sprawa nie została wyjaśniona? Czy są tutaj jakieś znajomości w organach ścigania, czy w organach...
Prawdopodobnie, że są. No skoro organy ścigania i prokuratura nie chciała tej sprawy wyjaśniać, to moim zdaniem są chyba znajomości.
Są znajomości.
Żeby nie było znajomości, to dlaczego prokuratura? Byłem na kilku takich y, zdarzeniach.
Policja.
Miałem takie zdarzenie też, powiesił się na drucie na, e, przy drodze, jeszcze sam go zdejmowałem. To zaraz był prokurator i, i tylko się rodzina nie chciała, żeby sekcję robić, bo prokurator chciał, żeby sekcję robić.
A państwo chcecie, chcieliście, żeby sekcja była zrobiona?
No chcieliśmy, ale no to co z tego? Jak tu nikogo, jak tu nikogo nie było.
Tak, jak ja, jak ja krzyczałam, krzyczałam prokuratora, to powiedzieli, po co prokurator? No i bo...
Po co prokurator, po co?
Prokurator przez, zadecydował telefonicznie, że nie ma takiej potrzeby.
E, przyjeżdżania chyba, tak? Czy tam oględzin? Nie.
Czyli Państwo domagacie się tego, czego domagałaby się każda rodzina w tej sytuacji?
Chcemy prawdy.
Prawdy.
Prawdy?
Jaka by nie była prawda, chcemy prawdy się dowiedzieć.
Bo dokładnie.
Czyli ekshumacja miałaby też odpowiedzieć na pytania, czy został zerwany na przykład rdzeń kręgowy i tak dalej. Te wszystkie elementy związane z... Przypomnijmy, że tutaj w tym regionie była sprawa pana Zajkowskiego koło Łomży, który został odnaleziony w bardzo dziwnej pozycji, pod drzewem siedzący i rzekomo powiesił się na druciku, a śledczy, którzy przyjechali na miejsce, stwierdzili, że żadnego powieszenia nie było, a mimo to został uznany za powieszonego. Rzeczywiście pytań jest mnóstwo i mamy nadzieję, że po dzisiejszej konferencji prasowej i nagłośnieniu, było mnóstwo dziennikarzy tutaj z tego regionu, organy ścigania jeszcze raz zajmą się tą sprawą i pomogą odpowiedzieć na wszystkie pytania, które Państwa nurtują. Będziemy w kontakcie, będziemy temat kontynuować. Na tą chwilę bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.